Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ravarius i chciałbym was zaprosić do kolejnego odcinka z Minecrafta. Niestety na nowym save'ie, ponieważ na stary szlak trafił, nie wiem w sumie co się z nim stało, wchodzę, już nie ma. I zaczynam od nowa i w sumie to tak chciałem sobie zebrać parę rzeczy, żeby nie było za nudno. I powiem wam tak, że sobie kopałem, chciałem jakieś żelazo już zdobyć, czy coś, żeby było fajnie i wiecie co? No w sumie to gówno zdobyłem, nic ciekawego nie zdobyłem. Taka ta gra jest zajebista. Zabijemy krowę. Ty, one-shotnąłem ją, ty, siekierką ją zabiłem? Byku. No ty nie. To jest nieśmiertelna. O dobra, też nie żyje. I no i stwierdziłem, no jak um, ta gra nie chce być dla nas dobra, to chuj, yy, zacznę nagrywać, może zobaczymy, coś w trakcie się wydarzy. Na razie no to wiadomo, trzeba zebrać. Co to za jebane liście? Trzeba zebrać trochę pokarmu, żeby było żarcia, no i co? Nie wiem, gdzie tu się budować, jak się budować. Dawno w tą grę nie grałem, nie wiem, o co w niej chodzi. Ja żartuję, wiem, że trzeba przetrwać i zabijać sobie tam, o, ty byku, umrzysz? Umrzysz? No i trzeba sobie zabijać i walczyć o przetrwanie, ale nie wiem, jakieś coś nowego pododawali, jakieś materiały, nie wiem, o co w ogóle chodzi. Ja to tak dawno grałem, e, oprócz tego co nagrywałem, to naprawdę dawno, dawno. Nie wiem w sumie gdzie ja chcę się budować, ani nic. Tam widzę węgiel, ale węgiel to mam w dupie. Nie chcę węgla, mamy świeczki, po co mi? Tu jest ładny punkt widokowy, sprawdźmy okolice. No i ogólnie to jest... Ej, no jest fajny krajobraz, nie? Tu jest jakaś dolina, jakieś górki, drzewa, nie wiem, yy, kamarnice, inne chuje moje, ale... No co ja mogę? Nic nie mogę, trzeba się jakoś rozbudować i zobaczymy, co będzie dalej, nie? Jakąś bazę postawić. Tylko nawet nie wiem gdzie. Nie umiem w tą grę grać, zapomniałem, jak się gra w Minecraft. Hmm. W lesie? Co ja kurwa, jakiś bushman jestem? Co jest? Nie no, nie wiem. Nie mam bladego pojęcia, nie? Pewnie sobie postawię jak zawsze jakiś kwadratowy domek z dirtu, bo ja budować w Minecrafcie w ogóle nie umiem. I będzie super. O kurwa, prawie umarłem. I tak się jebnąłem, ale chuj. Dobra, co my tu mamy? Jakąś jaskinię? Ty, o! Jej, dobra, w końcu coś wesołego.
Parę żelaza będzie na jakiś e, tomahawk do zrobienia, czy inny duperel. Fajnie, fajnie. E, lubimy takie jaskinie. Niestety tylko tyle było tego żelaza, więc trochę dupa. O ty kurwa, a jednak opłaca się eksplorować w tej fantastycznej grze. Ile żelaza. Dawaj mnie to wszystko, byku. Już ty, o, jeszcze jedno. No pada, a nienawidzę, nie, nienawidzę deszczu. Już w ogóle w grach to tym bardziej. Znaczy w niektórych jest fajnie zrobione, w Minecrafcie to po prostu wkurwia. Co my tu mamy? My tu byliśmy, my tu byliśmy, okej, mam trochę żelaza. Zjadłem coś. Eee, ognista kula. Mogę coś z nią zrobić? Jakiś fireball? O ty kurwa, ale się wystraszyłem. Dobra, ugaś to. Oj, wystraszyłem się fest. Okej, zużyliśmy jakiś zajebisty itemek. Ale zapomniałem, nie ma co tam, kurwa, mamy to krzesiwo, to tam. W chuju mamy jakiś tam fireball. A co to, dynia jest? Pokaż mi to. Ty mini zombie. Ty co ty tak wypierdalaj? Czemu on jest mały i czemu on tak szybko biega? Umrzyj. Ty no pojebana jest. O, umarł. Ty no mały zombie. Co jest kurwa? Zrób mi to. Dobra, zrób tak. Cyk, cyk, cyk. Yy, na szybko robimy piecyk. Żeby sobie... O, ale jebło znowu, kurwa, ale się wystraszyłem. Czemu ta gra tak straszy ludzi? A właśnie, bo tu błyskawice mogą chyba... O, tu jebnęło w drzewo. Te błyskawice mogą zabijać, nie? Kurwa. No i chuj, zgubiłem się. Gdzie jest moje jedzenie? O, tu jest, dobra. Zjedzmy wołowinki. O, elegancko. Ale dalej nie wiem, gdzie jestem. O kurwa, ile tego tu jest? No co jest? Przecież dzień jest. Jeszcze napierdalają pioruny.
Mogę sobie jakiś armor zrobić z tego? Nie strasz mnie, chuju, denty. Co mogę? Czapkę, zajebiście. To jest to, czego potrzebowałem. Plus, kurwa, jeden do armora. Ekstra. Dobra, jeszcze to niech mi się przepali. Nie, miecza nie mam nawet. Zróbmy miecz. O, kamienny miecz. Cyk. Damage. Ile to ma? pięć do obrażeń. Mm. Masno. Nie, no nie wiem. Mm. Jebane zombiaki, nie? Jeszcze jakieś małe ty. To się rozmnażać może. Co oni wymyślają w tej grze w ogóle? O, szkielet. Chuj. Dobra, chodź. Nogę jak klapę, kurwa. Nie, no nie ma tak. Chłopie. Ale dojazd. No umrę zaraz. No kurwa, ile to bije? Ty, no nie, ja to muszę się wybudować, bo nie widzę innego wyjścia ogólnie. Bierzemy to. Szybko drewno trzeba uklepać i trzeba się to wybudować. Jakąś chatę trzeba strzelić, prowizora. Bo jak zdechnę w pierwszym odcinku, kurwa, to będzie śmiech na sali. Dawaj. Dobra, mamy drewna. O, jest super. Jest dużo drewna, więc y, nawet kamienia mamy, także też spoko sprawa. Cyk, cyk, cyk. Trzeba się jakoś zabudować. Pierwszą noc przetrwać. Dobra. Ale żem odjebał. Ale ze mnie majster. Dobra, użyjmy kamienia, żeby to tak chujowo nie wyglądało. No i chuj. Nie umiem w tą grę grać. Ciekawe, czy są jakieś te konkursy na szybkość budowania. Jak tak, to pewnie bym był ostatni. Pierdolaj mi z tym liściem. Ja pierdolę, ciemno. Szybko buduj. Jeszcze muszę ogarnąć, jak tu te drzwi się robi, bo przydały mi się jakieś drzwiczki. Tutaj. Dawaj drzwi. Mogę drzwi? Drzwi chcę zrobić. Byku. Łóżko mogę, fajnie. A jak się drzwi robi? Nie mam drewna? Mam drewno.
Gdzie to są kurwa drzwi? Nie no, w tym się robiło. Ślepy jestem? Ty, ognisko jest, ognisko jest. Ło. Stół jakiś. Łucz, łuczarski. Co tu się... Ognisko kolejne. Beczka. Ej, drzwi chcę. O! O, super. I nawet trzy pary. Jak miło. Ale kurwa majster. Dobra, trzeba zabudować resztę chaty. I jest gitara. I można sobie jakieś łóżko postawić. Kurwa. No co on buduje? Dobra. Okno na świat. Nie chcę takiego okna. Mi się pewnie przez to okno jeszcze jakiś mały zombie wpierdoli. O, muzykę mi załączyli elegancką, a ja sobie cyk. I teraz się czuję bezpiecznie. Mm, możemy sobie to rozdupczyć. Możemy sobie y, łóżko stworzyć. Nie tu. Tu. Łóżko sobie stworzymy. Gdzie jest to łóżko jebane? To łóżko było. O Jezu. Kurwa, już mam cały ekwipunek pełny. Masakra. Jest łóżko, idziemy w kimę. I dalej pada, no. Jebana giera. O, już nie pada. Ty. Ale git. Nie chcę te... Nie chcę tej muzyki. Muzyka, wypierdol. Nie ma muzyki. Wow. Podoba mi się e, ten wygląd Minecrafta. Nie jest taki kurwa nudny. Ładnie słoneczko pizga. Mm. Grzyby halucyny nie chcę. Ja nie wiem, co ja mam tu robić w ogóle, nie? Jaki zajebisty domek. Kurde, chciałbym tego konstruktora poznać. No to musi być chłopcą ma łeb na karku ewidentnie. No jaki piękny. Miał być yy, ten pierwszy domek i już taka piękna willa.
Ogólnie to możemy zrobić tak, żeby faktycznie nigdzie stąd nie iść, tylko pierdolić wszystkie drzewa dookoła i wtedy będziemy mieli niezłe pole widzenia. Wiecie, takie okno na świat, nie? Nie z nas, nie zaskoczy gdzieś od tyłu, ani tam z innej strony. Stara mi się siekierka, no i rozjebała się. Smutna sprawa. Dawaj siekierkę, byku. Elegancko. E, tak. Znaczy taki mam pomysł. Nie wiem, nie wiem, w sumie fajnie było mieć jakieś fajne miejsce do wbudowania się, ale w takim lasku też jest bezpiecznie, przyjemnie, tak? Ty krzyż, kurwa. Krzyże robią. Chora gierka. I to niby gra dla dzieci. Ja to jestem dużym dzieckiem, to akurat w sam raz. Dobra. Hmm. Coś muszę luknąć. A, dobra. E, to tak. Takie... O, ty, jaskinia? O proszę, a nie, ja tu byłem, nie? No, ale chujnia. Dobra, węgiel mam chociaż pod dupą. Chociaż węgla w tej grze to jest fest i jeszcze trochę. E, zrobimy tak, że sobie nazbieramy trochę drewna, jakiś mały rekonesans. Ja się w kółku obracam. Ciągle jestem w tym samym miejscu. Jaka jest jaskinia? Lubię jaskinie, nie? Jestem tego typu człowiekiem, że lubię różne dziury penetrować i tu jest taka właśnie jedna fajna. Ale to może innym razem. Ponieważ e, zaraz... Zaraz się kurwa zgubimy, albo już to zrobiliśmy i ja nie wiem, gdzie mam mój zajebisty domek. Dwa na dwa. Przytulny. Ciasny, ale własny. O jest, willa. Z basenem, byki. Z basenem. Eee, hmm. No nie, nie można tu zostać w tym miejscu. Eee, trzeba by się gdzieś przenieść. O, właśnie, żelazo trzeba przepalić. To jest to. Cyk. Niech się przepala. Będziemy mieli... No zamknij te drzwi. A, dobra. E, będziemy mieli zajebisty toporek. Albo inne jakieś tam instrumenty do bicia ogrów. Hmm. Ekwipunek mam zajebany cały, nic z tym nie zrobię. O proszę. O proszę. A można tu sobie kurwa zejść.
A myślałem, że już żelazo. Dobra, musimy sobie zrobić wyjście ewakuacyjne takie na szybko, jakby coś się zakończyło niepowodzeniem, bo wiadomo, takie jaskinie to skrywają różne tajemnice. O, ty tu woda jest? No pojebało. Zatkaj tę dziurę, kur. Uuu. No skąd tu? O ty kurwa, nie strasz. Stąd się leje? Dobrze. O proszę, trafiłem. Co ty tam? Ej, ej. Hmm. Jakby to tak... O, napierdalają się. Dolej mu, dolej mu. Ty creeper. O ty chuju złoty. Ile ich tam jest? No, ty. Wybuchnij. No wybuchnij. A chuj, mieczem was mogę napierdalać. Nie wiem, czemu was tu tak dużo i czego bronicie, ale to zaraz będzie moje. Wybuchnij. Dobra, chuj tam. No i jebno w końcu, no. Ty, ty nieśmiertelny jest. Żelazo, dawaj, ho. Ho, ho. Dobra, ale go spałowałem. Elegancko i się prawie sami zabili. Nie wiem, czemu on nie wybuchł od tego. Ten creeper, nie wiem co, nie zadaje im obrażeń, czy jaki chuj. O kurwa, czym trafił. Tyle jaskiń? No nieźle. Dobra, klepiemy szybko sobie żelazo. Tutaj tylko dwa niestety. Idziemy dalej na szybkości. Sprint, sprint. Tu. Ty będziesz mnie bił, byku? Dobra, idę stąd. Nie chce mi się. Pójdziemy tędy, ha. Ale go obeszłem. O nie, nienawidzę szkieletów, nie. Dawaj, kurwa. Dawaj. No i ile? Kurwa, czekaj, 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 czekaj.
Papa. Chłop ma W H, nie? Co to było? Ewidentnie odpalony jakiś byk. No i chuj, skończyły mi się moje te pochodnie. Dawaj, wszystkie. O, jest ile żelaza. O kurwa. Tutaj będzie chodzone często. Gdzie to żelazo? Tu było? Dobra. Kurde. I u góry gdzieś, nie? Ty, gdzie to żelazo było? Minąłem to? No i chuj, zgubiłem. U góry gdzieś było. O, tu. No i na bogato, nie no, tak to można grać, nie? Żelazo od razu praktycznie na start. Co tu mamy? O, proszę. Jeden, bo jeden, ale chciał się ukryć. A nie, jest z kolegami. Dobra, idziemy dalej. O kurwa. No zabiję się, sam się zabiję. Ja przechodzę byku tylko tędy, nie bij się. Zombie. Chuligan jebany. Dobra, chodź. Ty. Jakieś super te. Autoataki wyprowadzam. Ale się ta gra pozmieniała. Cyk, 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 cyk. Złoto, byku. Żelazo, żelazo. Dobre. Tam u góry chyba też coś jest i ja. Tamte. Masakra. No trzeba będzie wszystko wyczyścić. O ty kurwa, nie strasz. Cyk. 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 Jakieś grube autoataki wyprowadzam. Luj ogłuszacz i te sprawy. Tutaj. Ja pierdolę, trafiłem na żyłę. O ty świntuchu. Żyłę skarbu. O ty, on tu wszedł. Kurw. Cyk. Cyk. A, cyk. Nie no, chłopie, co to ma być? O i drugi tam jest, ja pi- Co jest z tą grą? Dobra, kopiemy to i zwijamy manaty, bo nie fajnie by było zginąć w takim momencie. O, idzie, idzie, idzie. Wpierdalamy. No tu jest jeszcze jedno. Albo dwa. No trzy.
No ile? Ja pierdolę, ile żelaza. No i to mi się podoba. Taki star, no to kurde. Dlatego lubię jaskinię w Minecrafcie, nie? Panie. O panie, ile? No zaraz mi się zacznie wlewać z ekwipunku. Cyk, jeszcze tu. Dobra, ziemi nie zbieramy. Ty, spierdalamy stąd. Ojej. Tu ogólnie do góry, do góry tu będzie dużo wesołego. No złoto niestety nie tym razem. Idziemy, idziemy. Po świeczkach. Kurwa, ile świeczek. Żeby tylko było, czy dobrze biegnę. Kompas, która godzina? Ona czy zbliża? Ja w ogóle dobrze idę. Nie lubię. Jak już mówiłem, nie lubię tych. Nie, gówno, źle szedłem. Ja pierdolę, już się zgubiłem. Nie lubię jaskiń, jak już mówiłem, nie lubię, nie lubię. Pojebana akcja, weź się teraz wydostań stąd. Tędy? Nie. O, znowu jebnąłem w tym samym miejscu. Tędy. Tędy. Tędy, tędy. Tu się idzie do góry, tak, dobrze, dobrze idę. Tędy, tędy. O, chyba widzę wyjście. Tak jest. O nie, szefie. Ale jest ciemno. I weź teraz biegnij na chatę. Nie ma, nie ma tak łatwo. Dobra, jest wyjściowa. Okej, bierzemy miecz w dłoń i weź sobie jeszcze domek znajdź. Ty, tam się coś pali. Może ty... Ta, moja chata, ale elegancko. O kurwa. Spierdoliłem. Dobra, elegancko. No, tu już mam parę sztabek. Palimy wszystko, jak popadnie. Ciężki sprzęt, o to chodzi. Dobra, e, nic. E, zrobimy tak, że to będzie koniec e, tego odcinka. E, następny pewnie na dniach jakoś wstawię. I zobaczymy, co będzie dalej. Pewnie będziemy jakiś domek chcieli postawić, bo to, co tu stoi, no to nie oszukujmy się, to jest jakiś ulep. No nic. Także trzymajcie się, jak coś dajcie lajka, koment, suba, nie? A my się widzimy w następnym odcinku. Na razie.